Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Małgorzata Drobczyńska i współpracuję z Centrum Medycznym VitaImmun w Poznaniu. Moją pasją jest mikroflora jelitowa, więc jak mikroby wpływają na funkcjonowanie naszego całego organizmu, jak również dieta eliminacyjno-rotacyjna w praktyce i o tym też będę mówiła podczas naszych filmików. Witam Was bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy sobie, na czym polega eliminacja, na czym polega rotacja, kiedy powinniśmy taką dietę eliminacyjną rozpocząć, tak, czy powinniśmy eliminować pokarmy w ciemno. A dzisiaj chciałabym się skupić na tym, jakie badanie wybrać, tak, żeby mieć w pełni tutaj wiarygodny wynik badania, na czym polegają reakcje w klasie IgG, IgA, jakie ma to znaczenie, jakie de facto są też najczęściej popełniane błędy w trakcie takiej diety eliminacyjno-rotacyjnej. Jak wybrać takie badania na ukryte alergie pokarmowe? Drodzy Państwo, tych badań jest cała masa i bardzo dobrze, że generalnie te badania się pojawiają na naszym rynku, ponieważ mamy naprawdę bardzo fajne metody diagnostyczne, jeżeli chodzi o diagnostykę tej właśnie nietolerancji pokarmowej. Niestety, tak jak w przypadku wszystkiego, musimy być bardzo ostrożni, musimy podchodzić z pewną dozą jednak krytyki do nowych testów pojawiających się na rynku polskim. My, drodzy Państwo, w Centrum Medycznym oznaczamy w ramach tej nietolerancji pokarmowej, tak, w ramach tej nadwrażliwości pokarmowej obie podklasy. Oznaczamy zarówno przeciwciała IgG, jak i IgA i jest to pełne spektrum de facto alergii u pacjenta, jeżeli chodzi o tą reakcję opóźnioną. Każdy pacjent w przypadku naszego tutaj laboratorium jest oznaczany podwójnie w próbie zaślepionej, tak więc laborant niestety nawet nie wie, którego pacjenta tak, tutaj testuje. A co więcej, jeżeli pojawia się taka potrzeba, jeżeli wychodzi zbyt duża ilość reakcji krzyżowych, pacjent niestety musi być wykonany po raz trzeci. To niestety troszeczkę wydłuża czas oczekiwania na wynik badania o jakieś 2-3 dni. Jednak taki wynik gwarantuje nam pewność co do zastosowania diety eliminacyjno-rotacyjnej. Tak jak już wcześniej powiedziałam, zastosowanie w ogóle takiej eliminacji w życiu wbrew pozorom naprawdę nie jest łatwe. Pacjent, który przyzwyczajony jest do takiej tradycyjnej polskiej diety opartej na kilkunastu, kilkudziesięciu pokarmach, tak, który niestety zmuszony jest do eliminacji większości z nich, to naprawdę jest przewrót w naszym życiu, tak, w naszym żywieniu, w naszym w ogóle w naszych zakupach, również przewrót niestety w naszym portfelu. Tak więc jeżeli mamy już cokolwiek eliminować i kupować inne pokarmy, tak, czasami niestety również trochę droższe, dbajmy o to, żeby dieta, którą sobie wprowadziliśmy, czyli dieta eliminacyjna, była dietą rzeczywiście w pełni wiarygodną, ponieważ tylko taka dieta doprowadzi do poprawy stanu zdrowia, a tylko dlatego wykonujemy, tylko i wyłącznie dlatego wykonujemy właśnie takie badanie z uwagi na nasze, zakładam, po prostu dolegliwości, tak?
Czy są właśnie osoby, u których to będzie dieta na całe życie, tak? Jedno również z najczęstszych pytań, tak? Czy tą dietę będę musiał prowadzić do końca życia? Drodzy Państwo, w większości przypadków nie. Natomiast są takie jednostki chorobowe, tak? Jak choroby autoimmunologiczne, jak choroby jak ADHD, jak autyzm, gdzie generalnie taka eliminacja powinna trwać trochę dłużej. Ona nie powinna zamykać się tylko i wyłącznie na tym roku. Nawet przy uszczelnianiu bariery jelitowej, w przypadku właśnie dzieci ze spektrum autyzmu, dieta oparta na eliminacji, tak, tych pokarmów, które wywołują właśnie tą reakcję, powinna niestety trwać trochę dłużej. To samo właśnie dotyczy chorób autoimmunologicznych, to samo również dotyczy ADHD, także nie wszyscy generalnie po roku będą mogli sobie te pokarmy wprowadzić. No właśnie, z racji tego, że my badamy te nietolerancje w obu podklasach, zarówno w klasie IgG, jak i w klasie IgA, pojawia się również pytanie, co oznacza IgG na wyniku, a co oznacza IgA. Drodzy Państwo, jeżeli mamy szereg tutaj reakcji w klasie IgA, niestety będzie znaczyło to o tym, iż mamy stan zapalny na śluzówce jelita i eliminując również te składniki pokarmowe diety, będziemy wspomagać regenerację śluzówki jelita. Także wówczas jest niestety zasadne wykonanie sobie markerów stanu zapalnego przewodu pokarmowego. I tutaj te markery najprawdopodobniej mogą wyjść podwyższone, jeżeli wychodzi nam dużo reakcji w klasie IgA. Dla pacjenta klasa IgA jest również swoistego rodzaju alertem. Jeżeli pacjent nie wycofa klasy IgA, tak, na przykład banana w klasie IgA, niestety przejdzie mu w tą odpowiedź opóźnioną, przejdzie mu w tą klasę IgG, tak, i dojdzie właśnie do odłożenia się kompleksów immunologicznych, bo IgG to jest właśnie typ opóźniony, to są pokarmy generalnie, które jemy od dłuższego okresu czasu i taka nietolerancja pokarmowa rozwija się naprawdę tygodniami, miesiącami, a nawet latami. Klasa IgA może się pojawić po niewielkim spożyciu danego składnika pokarmowego. Dlatego też, tak jak już powiedziałam, jeżeli pojawiają się reakcje w klasie IgA, wszystkie na momencie powinny zostać wycofane z diety. Jak ponownie wprowadzać produkty do diety, tak? Produkty, tak jak już wcześniej powiedziałam, w przypadku większości z nas mogą być po roku ponownie wprowadzone do diety. Wprowadzamy te pokarmy oczywiście pojedynczo, tak? Pojedynczo, w niewielkich ilościach zaczynamy od małej łyżeczki do herbaty, tak? I patrzymy de facto, jakie będą reakcje naszego organizmu. Tak jak mówię, jeżeli nie zajęliśmy się w międzyczasie naszym jelitem, jeżeli nie zregenerowaliśmy tej śluzówki jelitowej, jeżeli nie uszczelniliśmy bariery jelitowej, niestety po pewnym czasie, po wprowadzeniu danego składnika pokarmowego do diety, po pewnym czasie te dolegliwości mogą nam niestety powrócić, tak? Te dolegliwości nie powrócą nam po jednej, dwóch, trzech dawkach, ale tak jak my właśnie wprowadzamy Ten pokarm na 14 dni, tak? Czyli byliśmy uczuleni na banana, banana wprowadzamy na pierwsze 14 dni, stosując rzeczywiście niewielkie ilości. De facto po 14 dniach te objawy mogą nam się niestety znowu pojawić. Także jeżeli się nam pojawiają, po prostu musimy niestety dany składnik pokarmowy niekoniecznie wycofać z diety, ale możemy dany produkt po prostu wdrożyć tak zwaną rotację, czyli spożywać 2 razy w tygodniu. Jakie są najczęstsze błędy w trakcie takiej diety eliminacyjno-rotacyjnej? Pierwszym podstawowym błędem w trakcie diety eliminacyjno-rotacyjnej jest eliminacja w ciemno, tak? Czyli eliminacja mleka, eliminacja glutenu, być może eliminacja pomidora, bo myślę, że mi szkodzi. Drodzy Państwo, nie jesteśmy naprawdę w stanie zidentyfikować naszych objawów ze składnikiem pokarmowym. Co więcej, mówimy tu o tak zwanym efekcie Sejla, czyli uzależnienia od pewnych składników pokarmowych. Te, które nas alergizują, w większości przypadków jemy bardzo często i bardzo de facto je lubimy. W związku z powyższym bardzo trudno jest je właśnie wycofać z diety. Więc to jest pierwszy podstawowy błąd, jaki robimy, ponieważ zniechęcamy się do diety, doprowadzamy do niedoborów, a tym samym niestety nie niwelujemy tutaj naszych dolegliwości. Drugi problem, nie czytamy niestety, tutaj składu pokarmów, tak? Czyli jeżeli mamy rzeczywiście tego banana, tak, który wchodzi w grę, to również ciasta bananowego, czyli banana już przetworzonego również nie możemy spożywać. Jeżeli nie możemy produktów mlecznych, musimy naprawdę bardzo dokładnie czytać wszystkie ulotki, ponieważ serwatka w proszku, mleko w proszku mogą również pojawić się w chrzanie, tak? O czym może z pewnością Państwo wcześniej tego nie wiedzieliście, także bardzo dokładnie musimy wertować wszystkie ulotki do pokarmów. I tak jak już powiedziałam, nie możemy tego pokarmu spożywać w formie przetworzonej. Mieliśmy teraz ostatnio pacjenta, który zastosował roczną eliminację mleka. I rzeczywiście w klasie IgG to mleko się nam na wyniku badania nie pokazało, tak, nie wyszło, natomiast w klasie IgA to mleko niestety, ale było bardzo mocno podwyższone, mocno tak do czwórki, o ile dobrze pamiętam. Przewertowaliśmy tutaj jadłospis pacjenta, który twierdził, że rzeczywiście wprowadził tą dietę eliminacyjną dość restrykcyjną, jeżeli chodzi o te produkty mleczne. Okazało się, że to jest sportowiec i niestety spożywa codziennie serwatkę, tak, jako tutaj suplement swojej diety. Wprowadzając taką eliminację, kolejnym błędem, który robimy i bardzo często ostatnimi czasy się z tym spotykam, jest wprowadzanie pokarmów w sposób monotonny, tak? Wycofujemy gluten, wprowadzamy na przykład ryż, wprowadzamy kukurydzę, tak? Wycofujemy mleko, wprowadzamy soję. I de facto żyjemy na takich 3-4 pokarmach przez dłuższy okres czasu. Niestety możemy się po prostu na te pokarmy uczulić. Jeżeli pacjent wykazuje już taką tendencję do pojawiania się takich nadwrażliwości pokarmowych, to naprawdę niełatwo o kolejne alergizacje.
Jeżeli jeszcze z gry musimy wyrzucić te główne składniki pokarmowe na samym początku diety, to nie jest jeszcze aż takie trudne, ale jeżeli, drodzy Państwo, z gry na przykład musimy wyrzucić zboża bezglutenowe, bo pacjent nam się w międzyczasie na nie uczulił, ponieważ nie stosował zasady rotacji, bo wyrzucił wcześniej gluten, to już bilans takiej diety opartej o zboża bezglutenowe, o zboża glutenowe naprawdę jest już bardzo trudny. Także proszę prawdę zasięgnąć porady fachowca, dietetyka, który umie taką dietę zbilansować. Tak? Wcześniej proponuję, żeby się z takim dietetykiem skontaktować i zapytać, czy jest w stanie taką dietę eliminacyjno-rotacyjną Państwu ułożyć, żeby po prostu nie wpędzić się w jeszcze większe problemy. Ułożenie de facto takiej diety zbilansowanej przez nas polega na opracowaniu takiego 12-dniowego w pełni oczywiście zbilansowanego jadłospisu. Ten 12-dniowy jadłospis ma na celu przede wszystkim edukację i naukę, tak? Jak powinien wyglądać nasz dzień, z jakich pokarmów powinien się składać w aspekcie eliminacji wszystkich tutaj, wszystkich pokarmów, które nas alergizowały, które wyszły nam po prostu w wyniku badania. Czy tylko gluten i mleko nam szkodzi, czyli jakie produkty wywołują nietolerancję? To jest właśnie jedno z najczęściej zadawanych pytań, tak? Pacjenci, którzy z jakichś względów nie chcą wykonać tego badania, pytają nas, czy rzeczywiście po wycofaniu mleka, czy po wycofaniu glutenu, tak, te objawy im miną. No to jest, drodzy Państwo, dobre pytanie, tak? Być może tylko i wyłącznie w grę wchodzą te grupy pokarmowe, które ich alergizują, ale tak jak mówię, tu może być naprawdę cała masa i zazwyczaj pacjenci rzeczywiście są zaskoczeni wynikiem badania, ponieważ w grę może wchodzić szereg tutaj pokarmów, które spożywamy, które niestety nas tutaj alergizują. Słuchajcie, na zakończenie chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że generalnie kwestia nietolerancji w ogóle pokarmowych jest obecnie bardzo modna, tak? Wśród dietetyków, wśród trenerów personalnych, wśród lekarzy, jak również wśród pacjentów. Jak już wcześniej, słuchajcie, powiedziałam o tych najczęściej pojawiających się błędach przy wprowadzaniu takiej diety eliminacyjnej. Bądźcie naprawdę bardzo ostrożni, bardzo ostrożni przy wyborze testu, weryfikujcie certyfikaty, pytajcie, jakie podklasy bada dany test i co de facto na podstawie takiego wyniku badania dostaniecie. Jak będzie wyglądał taki wynik badania, czy będziecie również mogli liczyć na fachową poradę dietetyka, który będzie Wam w stanie zbilansować taką dietę, ponieważ wprowadzenie takiej diety eliminacyjno-rotacyjnej powinno prowadzić do złagodzenia, tak, do zmniejszenia Waszych dolegliwości, a nie powinno Was wprowadzić niestety w kolejne tarapaty, stosując taką eliminację. I to nie mówię tylko o tarapatach finansowych, ale przede wszystkim zdrowotnych.